Naszym gościem jest doktor Marek Jędrzejko i Ma- Maciej Jędrzejko, przepraszam, zdziwił się. Proszę mi wybaczyć, dzisiaj Blue Monday. <laughs> Nie psujmy sobie nastroju. Okej, dzięki, nie chciałam tego zrobić.
Witamy pana doktora.
Panie, panie doktorze, jak ma działać ta męska koncepcja, antykoncepcja?
Dzień dobry, witam panie redaktor.
Na jakiej zasadzie?
No, na bardzo podobnej zasadzie jak pigułka dla kobiet, to znaczy miała być to lek hormonalny, którego celem jest hamowanie osi przysadkowo-podwzgórzowo-jądrowej w taki sposób, żeby zmniejszyć ilość plemników wytwarzanych przez jądra do ilości, która nie zapewnia czy zapewnia brak płodności. Każda antykoncepcja, żeby była dobrą antykoncepcją, musi być przede wszystkim bezpieczna, musi być skuteczna i musi być odwracalna, powinna być tania i powinna być łatwo dostępna. Więc czekamy na taki lek od, od właściwie tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku, kiedy po raz pierwszy ogłoszono, że takie badania nad pigułką dla mężczyzn trwają. Natomiast przez bardzo wiele lat to się kończyło niepowodzeniem po prostu z wielu powodów. Po pierwsze dlatego, że męski układ hormonalny jest jednak znacząco inny od kobiecego, a po drugie faceci są dość szczególni. Mianowicie badania w Harvardu dowodzą, że faceci mają potworny problem z braniem leków regularnym. W Stanach Zjednoczonych nawet stwierdzono, że nie ma sensu w ogóle inwestować w faceta, jeżeli chodzi o tak zwaną świadomość zdrowotną. Trzeba inwestować w kobiety, bo to kobieta jest w stanie zadbać o rodzinę i to ona wyśle faceta w odpowiednim momencie do lekarza, jak będzie chory. W związku z tym wszelkie nakłady finansowe w Stanach Zjednoczonych raczej szły na edukację kobiet w tym zakresie niż mężczyzn, już oczywiście mówię po latach sześćdziesiątych. Natomiast mężczyźni mają duży problem z regularnym braniem leków, a poza tym jest jakieś takie przekonanie, że no facet może nie mieć ręki, może nie mieć nogi, ale nie może być kaleką, nie może być niepłodny. Jak to może facet być niepłodny? Oczywiście to myślenie się sukcesywnie zmienia i coraz więcej mężczyzn bierze odpowiedzialność jednak za antykoncepcję, bo przecież seks to nie jest tylko sprawa, to, to jest sprawa nas obojga. To nie jest tak, że odpowiedzialność spoczywa wyłącznie na kobiecie, ale niestety w praktyce, w praktyce tak jest, że to kobieta nosi dziecko i jeżeli coś nie pójdzie dobrze, to to kobieta ponosi największe odium tych różnych problemów związanych z, z, z ciążą. Dlatego też motywacja do brania tabletek w przypadku kobiet jest znacznie większa niż w przypadku mężczyzn. No i właśnie dlatego stąd wziął się cały problem z tą męską antykoncepcją.
Krótko mówiąc, panie doktorze, myśli pan, że nawet jeżeli to się w końcu uda zrobić, to nie wierzy pan w to, że mężczyźni będą chcieli taką tabletkę albo jakiś substytut tabletki, bo to nie musi być tabletka, zażywać.
Dzisiaj idziemy... Niestety obawiam się, że tak może być z kilku powodów. Może tak być dlatego, że Objawy niepożądane tabletek męskich będą bardzo podobne do objawów niepożądanych tabletek dla kobiet, czyli na przykład spadek libido. Wyobraźcie sobie Państwo faceta, który nie ma libido, no to po prostu strzał w policzek niemalże.
<laughs> No to nie. To rzeczywiście wtedy ta antykoncepcja jest bardzo skuteczna, <laughs>
No, chociaż wiem, że pewnie część
Tak.
umówmy się.
<laughs> totalnie skuteczna, tak. Natomiast, natomiast myślę sobie tak, że coraz więcej jest mężczyzn jednak świadomych, coraz więcej jest mężczyzn, którzy nawet do tego stopnia biorą na siebie odpowiedzialność, że dokonują wazektomii, czyli ubezpłodnienia tak naprawdę i kiedy mają na przykład dwójkę czy trójkę dzieci, już nie planują mieć więcej dzieci, odciążają kobietę z tej odpowiedzialności tym prostym zabiegiem.
Mhm.
Zabieg kosztuje około dwa tysiące złotych, jest jednorazowy, nie trzeba go codziennie brać, nie trzeba codziennie stosować. I to w ogóle jest problem antykoncepcji również kobiecej, że jest to w większości przypadków, jeżeli chodzi o pigułkę, to jest konieczność codziennego stosowania. A to zawsze jest pewien problem, ponieważ nikt z nas nie jest idealny i szacuje się, że osiemdziesiąt procent kobiet robi błędy w stosowaniu antykoncepcji, zapomina tabletek czy przesuwa tabletki.
No tak.
Myślę, że każda z pań, która kiedykolwiek brała tabletki, taką, taką sytuację przeżyła.
Tak.
Oczywiście jest takie powiedzenie,
Dziękujemy, panie doktorze, za te wyjaśnienie tych nowinek. To, że może być problem z zastosowaniem tego preparatu, mnie osobiście też przekonuje, ponieważ okazuje się, że to ma być żel wcierany w ramiona. Jakoś sobie nie wyobrażam, że będą to stosować regularnie każdego dnia, bo tylko wtedy ma to sens. Dziękujemy za tę rozmowę i czekamy na faktyczne efekty końcowe.
Czekamy, czekamy.